Dobry wszystkim w niedzielę. To jest moja taka łuża, muszę ją jeszcze poczyścić. Strasznie dużo <clears throat> po wichurze spadło tych liści z wierzby i gałęzie suche. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sałatkę. Sałatkę z dzikich roślinek moich. Tutaj mamy, zaraz wam pokażę. Podagrycznik. Inaczej diabelska stópka. To jest z rodziny selerowatych. Ma trójkątną łodygę. Nie da się nic przy tych psach. Łodygę ma trójkątną, po tym ją rozpoznajemy. No i ona zawiera tak, olejki eteryczne, dużo witaminy C w dużych ilościach, słuchajcie. Karoten, flawonoidy, inne przeciwutleniacze też, cholinę, miedź, żelazo, cynk, potas, magnez, wapń, bor. No, tak dużo tego ma, naprawdę. No i witaminę K, która odpowiada za elastyczność naczyń krwionośnych. Coś tam zobaczyły. Słuchajcie, leczy podagrę, to jest od podagrycznika, nie? Nazwy. Leczy podagrę dnę moczanową. Poprawia pracę jelit. Poprawia prace trawienne. Nawet słuchajcie, ja w tamtym roku to robiłam, tylko była troszeczkę większa. Robiłam kiszony podagrycznik. Można go suszyć i świetna przyprawa. Bo on smakuje jak seler. Naprawdę, bo to jest z rodziny selerowatych, nie? No, także ja tu sobie pozbieram. Jeszcze jest jej mało, ale ją traktują jak chwast, bo ona jak się rozwija, rozochoci na ogródku, to już wszystko przykrywa.
Także jak trochę to podrośnie, to ja będę robiła kiszony. Bez łodyżek, same liście zawsze tak kisiłam sobie. No, świetna, świetna sprawa. Ale tak jak mówię, do przyprawiania, do rosołu suszymy to albo w formie, słuchajcie, posiekać. I jako pietruszeczkę. Wspaniałe to jest. <clears throat> Już się go nie mogłam doczekać. No. Także ja to sobie zbieram. I poszukamy sobie jeszcze czegoś za chwilę. Tutaj mamy młody mleczyk, mniszek lekarski. Bardzo cenne listki. Słuchajcie, zawiera dużo witaminy A, więcej niż kto? Niż marchewka w korzeniu. Tak, zgadza się. Witaminy z grupy B. 1, 2. Do tego też K, E. K, E, ojej, jak tutaj kuje. K, E, sole mineralne. No i to wiecie, to takie super, super zioło, bo to działa kompleksowo ze względu na dużą ilość wszelakich substancji znajdujących się w mniszku. I co, niedługo wyjdą kwiaty. Z kwiatów robimy sobie syrop albo szampana, jak ktoś za mało da cukru. No ja tak miałam na przykład. Szampan, pierwsza klasa, wino musujące takie się zrobiło. No, także też polecam. Wkładamy, a tutaj słuchajcie, mamy, no co my mamy? Jałowiec. I te kuleczki czekamy, aż będą fioletowe i ciach. Suszymy, robimy napary. Możemy do mięs, do zupy. Super sprawa. O, patrzcie tutaj, o te można na przykład. Możemy sobie je do buziaka. 3 dziennie takie możemy zjeść. Na trawienie też jest bardzo dobre. Już się pojawiają młode listki. Ach, muszę to ściąć. O, to wszystko suche muszę powycinać. Młode listki. To melisa. Weźmiemy tylko troszkę. I tam jest młoda mięta. Już wyrasta, także też można sobie do naszej kompozycji dobrać. Chyba na razie tyle tutaj wychodzi.
Tutaj mamy oregano, już też idzie. Malutkie możemy też sobie wziąć trochę maluszków. No, szałwia wygląda tak, muszę ją przyciąć. I tyle, idziemy z tym. Patrzcie, jeszcze tutaj mamy mnóstwo takich małe sosenki. Będę je musiała wykopać. O, małe sosenki. A tutaj już mi rośnie, jak widzę. No, co to jest? Rabarbar już idzie w górę. Goja. Goja już też. Zbliż się. Goja już puszcza pąki. Goja tak chwastą, ja nie mogę się tego pozbyć. Wszędzie mi rośnie. O, doniczki nie wzięłam. Bez. Beziki też tu wsadziłam takie. Już nie mogę się doczekać tej elewacji, to chociaż sobie poukładam tak, jak trzeba. O, patrzcie, tutaj też są sosny. Sosenki. No, wszystko ładnie się budzi już. No, słuchajcie, mamy tutaj już tak pomieszane. Mozzarelka, oliwki czarne, pomidorek, sałata rzymska, cebuli trochę jest, oczywiście tu mamy podagrycznik, mamy lecz, co jeszcze? Dajemy ocet jabłkowy, oliwę z oliwek i ja dałam jeszcze zielona czubryca do smaku. No, można też dosolić. Także smacznego. Próbujcie, nie bójcie się.